Opowieść o rzeczach. Tłumaczenie ziemia na rozdrożu kropka p l. Też masz coś takiego?
Do you have one of these?
Mam bzika na jego punkcie.
I got a little obsessed with mine. In fact, I got a little obsessed with all my stuff.
Zresztą tak jak na punkcie wszystkich moich rzeczy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, skąd pochodzą przedmioty, które kupujemy oraz gdzie lądują, gdy je wyrzucamy?
Have you ever wondered where all the stuff we buy comes from and where it goes when we throw it out? Couldn't stop wondering about that, so I looked it up.
To pytanie nie dawało mi spokoju. Poszukałam więc odpowiedzi.
And what the textbook said is that stuff moves through a system from extraction to production to distribution to consumption to disposal.
Jak wynika z podręczników, nasze rzeczy przechodzą przez pięć etapów. To wydobycie surowców, produkcja, dystrybucja, konsumpcja i utylizacja. Fachowo nazywa się to ekonomią materiałów.
All together, it's called the materials economy.
Przyjrzałam się temu trochę dokładniej.
Well, I looked into it a little bit more.
Przez dziesięć lat podróżowałam po świecie, śledząc, gdzie i jak powstają nasze rzeczy.
In fact, I spent ten years traveling the world, tracking where our stuff comes from and where it goes. And you know what I found out?
I wiecie, co się okazało? Te pięć etapów to nie jest cały obraz.
That is not the whole story. There is a lot missing from this explanation.
Wielu rzeczy w ogóle tu nie uwzględniono.
For one thing, this system looks like it's fine.
Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda dobrze.
No problem. But the truth is, it's a system in crisis.
Ale tak naprawdę ten system jest w kryzysie.
And the reason it's a system in crisis is it's a linear system and we live on a finite planet, and you cannot run a linear system on a finite planet indefinitely.
Przyczyną kryzysu jest liniowy charakter używania zasobów. A my żyjemy na skończonej planecie. Na skończonej planecie nie da się w nieskończoność utrzymać systemu liniowego. Na każdym z etapów zachodzą interakcje z otoczeniem.
Every step along the way, this system is interacting with the real world. In real life, it's not happening on a blank white page.
To nie jest tylko diagram na kartce papieru.
It's interacting with societies, cultures, economies, the environment.
System oddziałuje na społeczeństwo, kultury, gospodarki i środowisko.
And all along the way, it's bumping up against limits.
Wszędzie po drodze zderza się z ograniczeniami, których tu nie widać, bo diagram jest niekompletny.
Limits we don't see here because the diagram is incomplete. So let's go back through.
Prześledźmy go więc krok po kroku i zobaczmy, czego brakuje.
Let's fill in some of the blanks and see what's missing.
Najważniejszy element, którego tu brak, to ludzie.
Well, one of the most important things that's missing is people.
Tak, ludzie.
Yes, people.
Ludzie uczestniczą w każdym z tych etapów.
People live and work all along this system. And some people in this system matter a little more than others.
Niektórzy z nich znaczą więcej niż inni.
Some have a little more say.
Mają więcej do powiedzenia.
Who are they?
Kim oni są?
Well, let's start with the government.
Zacznijmy od rządu.
Now, my friends tell me I should use a tank to symbolize the government, and that's true in many countries and increasingly in our own.
Przyjaciele zaproponowali mi, abym użyła czołgu jako symbolu rządu. W wielu krajach tak jest, także coraz bardziej u nas.
After all, more than fifty percent of our federal tax money is now going to the military.
W U S A ponad pięćdziesiąt procent pieniędzy z podatków idzie na wojsko.
But I'm using a person to symbolize the government because I hold true to the vision and values the government should be of the people, by the people, for the people.
Posłużyłam się jednak postacią dla pokazania rządu, ponieważ chcę trzymać się twardo pewnych wartości. Rząd powinien być tworzony przez ludzi i dla ludzi.
It's the government's job to watch out for us, to take care of us.
To zadaniem rządu jest dbanie o dobro obywateli.
That's their job.
Po to właśnie jest.
Then along came the corporation.
Mamy także korporacje.
Now, the reason the corporation looks bigger than the government is that the corporation is bigger than the government.
Przyczyną tego, że wydają się one większe od rządu, jest to, że faktycznie tak jest.
Of the one hundred largest economies on earth now, fifty-one are corporations.
Spośród stu największych światowych gospodarek pięćdziesiąt jeden stanowią korporacje.
And as the corporation has grown in size and power, we're seeing a little change in the government where they're a little more concerned in making sure everything's working out for those guys than for us.
W miarę jak rosną one w siłę, obserwujemy zmiany w zachowaniu rządów. Nie sądzicie, że rządzący bardziej troszczą się o zaspokajanie potrzeb korporacji niż naszych?
Okay, So let's see what else is missing from this picture.
Popatrzmy, czego jeszcze brakuje na tym schemacie.
We'll start with extraction, which is a fancy word for natural resource exploitation, which is a fancy word for trashing the planet.
Zacznijmy od ekstrakcji, inaczej mówiąc od eksploatacji zasobów naturalnych lub inaczej mówiąc niszczenia planety.
What this looks like is we chop down the trees, we blow up mountains to get the metals inside, we use up all the water, and we wipe out the animals.
Wygląda to tak. Wycinamy drzewa, wysadzamy góry, by wydobywać z nich metale, zużywamy wodę i wybijamy zwierzęta. Tu natykamy się na pierwszy problem.
So here we are running up against our first limit. We are running out of resources.
Kończą się nam surowce.
We are using too much stuff.
Zużywamy ich za dużo.
Now, I know this can be hard to hear, but it's the truth, so we've got to deal with it.
Wiem, że nie jest miło słyszeć coś takiego, ale taka jest prawda i musimy się z nią zmierzyć.
In the past three decades alone, one-third of the planet's natural resource base has been consumed.
Przez ostatnie trzydzieści lat jedna trzecia zasobów naturalnych planety została skonsumowana. Po prostu już ich nie ma.
Gone. We are cutting and mining and hauling and trashing the place so fast that we're undermining the planet's very ability for people to live here.
Ścinamy i wydobywamy, trzebimy i niszczymy tak szybko, że nasza planeta traci zdolność do utrzymywania gatunku ludzkiego.
Where I live in the United States, we have less than four percent of our original forests left.
Ja mieszkam w Stanach. Nietkniętych pozostało jedynie cztery procent rosnących tu kiedyś lasów.
forty percent of the waterways have become undrinkable.
Woda z czterdziestu procent rzek nie nadaje się do picia.
And our problem is not just that we're using too much stuff, but we're using more than our share.
I nie chodzi jedynie o to, że zużywamy zbyt wiele surowców, ale że używamy więcej niż ich na nas przypada.
We have five percent of the world's population, but we're using thirty percent of the world's resources and creating thirty percent of the world's waste.
Mieszkańcy U S A stanowią pięć procent ludzkości, ale zużywają trzydzieści procent światowych zasobów i produkują trzydzieści procent światowych odpadów.
If everybody consumed at U S rates, we would need three to five planets.
Gdyby wszyscy żyli w taki sposób, potrzebowalibyśmy od trzech do pięciu planet.
And you know what?
A wiecie, mamy tylko jedną.
We've only got one.
Jak sobie poradziły z tym fenomenem Stany Zjednoczone?
So my country's response to this limitation is simply to go take somebody else's.
Zaczęły korzystać z zasobów innych krajów.
This is the third world, which some would say is another word for our stuff that somehow got on somebody else's land.
To jest trzeci świat. Niektórzy uważają, że to są nasze zasoby, które dziwnym trafem znalazły się w innych krajach.
So what does that look like?
Jak więc wygląda eksploatacja tamtejszych zasobów?
The same thing, trashing the place.
Tak samo jak u nas.
seventy-five percent of global fisheries now are fished at or beyond capacity.
Dewastujemy te miejsca dokładnie tak samo. Trzy czwarte światowych łowisk jest wyczerpanych lub odłowionych szybciej niż się regenerują.
eighty percent of the planet's original forests are gone.
Już osiemdziesiąt procent lasów ziemi zostało unicestwionych.
In the Amazon alone, we're losing two thousand trees a minute.
W samej Amazonii tracimy na minutę dwa tysiące drzew.
That is seven football fields a minute.
To powierzchnia siedmiu boisk piłkarskich.
And what about the people who live here?
A co z żyjącymi tam ludźmi?
Well, according to these guys, they don't own these resources, even if they've been living there for generations.
Według opinii tych gości, ludność miejscowa nie ma prawa rozporządzać tymi zasobami, nawet jeśli mieszka tam od pokoleń.
They don't own the means of production, and they're not buying a lot of stuff.
Ci ludzie nie posiadają środków produkcji i nie kupują zbyt wiele.
And in this system, if you don't own or buy a lot of stuff, you don't have value.
A w tym systemie, jeśli nie posiadasz i nie kupujesz, to nie masz nic do gadania.
So next, the materials move to production.
Pójdźmy dalej. Surowce trafiają do produkcji.
And what happens there is we use energy to mix toxic chemicals in with the natural resources to make toxic contaminated products.
Tutaj z pomocą energii mieszamy toksyczne chemikalia z surowcami, tworząc toksyczne produkty.
There are over a hundred thousand synthetic chemicals in use in commerce today.
Stworzyliśmy już ponad sto tysięcy syntetycznych związków chemicznych, których używamy do produkcji towarów.
Only a handful of them have even been tested for health impacts, and none have been tested for synergistic health impacts.
Tylko niewielka ich część została przebadana pod kątem wpływu na zdrowie ludzi, a już nikt nie badał, jaki wpływ na zdrowie ma łączenie działania kilku związków naraz.
That means when they interact with all the other chemicals we're exposed to every day. So we don't know the full impact on health and the environment of all these toxic chemicals, but we do know one thing: toxics in, toxics out.
Nie mamy więc wiedzy, jaki wpływ mają toksyczne chemikalia na nasze zdrowie i środowisko. Jednego możemy być pewni. Toksyny wchodzą, toksyny wychodzą.
As long as we keep putting toxics into our industrial production systems, we're gonna keep getting toxics in the stuff that we bring into our homes and workplaces and schools, and duh, our bodies.
Dopóki będziemy wprowadzać toksyny do systemu produkcyjnego, będziemy je mieć w produktach, które przynosimy do naszych domów, miejsc pracy i szkół. Będziemy je także nosić w naszych własnych ciałach.
Like B F Rs, brominated flame retardants.
Weźmy na przykład B F R, bromowy środek zmniejszający palność.
They're a chemical that make things more fireproof, but they are super toxic.
Jest on super toksyczny.
They're a neurotoxin.
To neurotoksyna.
That means to the brain.
Działa bezpośrednio na mózg.
What are we even doing using a chemical like this?
Dlaczego w ogóle używamy takich chemikaliów? Są one obecne w naszych komputerach, urządzeniach, materacach, a nawet w niektórych poduszkach.
Yet we put it in our computers, our appliances, couches, mattresses, even some pillows. In fact, we take our pillows, we douse them in a neurotoxin, then we bring them home and put our heads on them for eight hours a night to sleep.
Zanurzamy nasze poduszki w neurotoksynie. Przynosimy do domu i spędzamy na nich osiem godzin snu.
Now, I don't know, but it seems to me in this country with so much potential, we could think of a better way to stop our heads from catching on fire at night.
Chyba są lepsze metody zapobiegające zapaleniu się, bólowi głowy podczas snu. Te biologicznie czynne toksyny kumulują się na kolejnych ogniwach łańcucha pokarmowego i w wysokich stężeniach koncentrują w naszych organizmach.
Do these toxics build up the food chain and concentrate in our bodies? Do you know what is the food at the top of the food chain with the highest level of many toxic contaminants?
Zgadnijcie, jaki rodzaj pokarmu ma najwyższy poziom zawartości toksyn.
Human breast milk.
To mleko karmiącej matki.
That means that we've reached a point where the smallest members of our society, our babies, are getting the highest lifetime dose of toxic chemicals from breastfeeding from their mothers.
Oznacza to, że osiągnęliśmy punkt, w którym najmniejsi członkowie naszych społeczeństw, nasze dzieci, otrzymują największe dawki toksycznych chemikaliów wraz z mlekiem matek.
Is that not an incredible violation?
Czy to nie przerażające?
Breastfeeding must be the most fundamental human act of nurturing.
Karmienie piersią jest przecież fundamentalnym ludzkim aktem odżywiania.
It should be sacred and safe.
Powinno być święte i bezpieczne. Karmienie piersią jest najlepsze.
Now, breastfeeding is still best, and mothers should definitely keep breastfeeding, but we should protect it.
Matki powinny tak karmić dzieci. Powinniśmy chronić nasze dzieci.
They should protect it.
Oni powinni je chronić.
I thought they were looking out for us.
Miałam nadzieję, że tak jest.
And of course, the people who bear the biggest brunt of these toxic chemicals are the factory workers, many of whom are women of reproductive age.
Najbardziej zagrożeni toksynami są oczywiście pracownicy fabryk. Wielu z nich to młode kobiety.
They're working with reproductive toxins, carcinogens, and more.
Pracują z toksynami reprodukcyjnymi, środkami rakotwórczymi i innymi szkodliwymi związkami.
Now I ask you, what kind of woman of reproductive age would work in a job exposed to reproductive toxins except for a woman with no other option?
Jaka młoda kobieta będzie pracować w zawodzie narażonym na wysokie dawki toksyn, z wyjątkiem takiej, która nie ma innego wyboru? Oto tajemnica wspaniałego systemu.
And that's one of the beauties of this system. The erosion of local environments and economies here ensures a constant supply of people with no other option.
Rozpad lokalnych środowisk i sposobów gospodarowania tutaj zapewnia ciągły dopływ ludzi, którzy nie mają wyboru. Na całym świecie dwieście tysięcy ludzi dziennie przenosi się ze swoich lokalnych środowisk, w których żyli od pokoleń, do miast.
Globally, two hundred thousand people a day are moving from environments that have sustained them for generations into cities, many to live in slums, looking for work, no matter how toxic that work may be.
Wielu z nich żyje w slumsach, szukając pracy, nieważne jak bardzo byłaby ona toksyczna.
So you see, it's not just resources that are wasted along this system, but people too.
W tym systemie niszczone są nie tylko zasoby, lecz także ludzie, całe społeczności.
Whole communities get wasted. Yep, toxics in, toxics out.
Toksyny wchodzą, toksyny wychodzą.
A lot of the toxics leave the factories in products, but even more leave as byproducts or pollution.
Wiele toksyn opuszcza fabryki w postaci produktów, ale jeszcze więcej jako zanieczyszczenia.
And it's a lot of pollution.
I są to naprawdę ogromne ilości zanieczyszczeń.
In the U S, our industry admits to releasing over four billion pounds of toxic chemicals a year.
Przemysł w U S A przyznaje się do emisji ponad dwóch milionów ton toksycznych związków chemicznych rocznie.
It's probably a lot more 'cause that's only what they admit.
Prawdopodobnie jest jeszcze gorzej, a wiele danych jest ukrywanych.
So that's another limit, because yuck, who wants to look at and smell four billion pounds of toxic chemicals a year?
Nie chcemy wdychać milionów ton toksycznych chemikaliów.
So what do they do?
Jak rozwiązujemy ten problem?
Move the dirty factories overseas, pollute someone else's land.
Przenosząc te brudne fabryki za morze. Można zatruć kogoś innego.
But surprise, a lot of that pollution is coming right back at us, carried by wind currents.
Ale uwaga, niespodzianka. Znaczną część zanieczyszczeń wiatry przenoszą z powrotem do nas.
So what happens after all these natural resources are turned into products?
Co się dzieje, gdy zasoby zostaną przetworzone w produkty?
Well, it moves here for distribution.
Trafiają tutaj, do dystrybucji.
Now, distribution means selling all the toxic contaminated junk as quickly as possible.
Dystrybucja oznacza jak najszybciej sprzedać wszystkie te toksyczne rupiecie.
The goal here is to keep the prices down, keep the people buying, and keep the inventory moving.
Celem jest utrzymanie niskich cen, zachęcenie ludzi do zakupu i wzrostu obrotów. Jak utrzymać niskie ceny?
How do they keep the prices down? Well, they don't pay the store workers very much, and they skimp on health insurance every time they can.
Można mało płacić pracownikom, darować sobie opłacanie ich ubezpieczenia zdrowotnego.
It's all about externalizing the costs.
Tajemnica niskich cen tkwi w eksternalizacji kosztów.
What that means is that the real costs of making stuff aren't captured in the price.
Oznacza to, że prawdziwy koszt wytworzenia produktu nie jest zawarty w jego cenie.
In other words, we aren't paying for the stuff we buy.
Innymi słowy, w istocie nie płacimy za rzecz, którą kupujemy.
I was thinking about this the other day.
Posłuchajcie.
I was walking to work and I wanted to listen to the news, so I popped into a Radio Shack to buy a radio.
Szłam kiedyś do pracy i chciałam posłuchać wiadomości. Wpadłam więc do sklepu, żeby kupić radio.
I found this cute little green radio for four dollars and ninety-nine cents.
Znalazłam fajne zielone radyjko za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dolara.
I was standing there in line to buy this thing, and I was thinking, how could four dollars and ninety-nine cents possibly capture the cost of making this radio and getting it into my hands?
Stałam w kolejce, żeby je kupić i zastanawiałam się, jak to jest możliwe, że to radyjko jest tak tanie.
The metal was probably mined in South Africa.
Metal został pewnie wydobyty w południowej Afryce.
The petroleum was probably drilled in Iraq.
Ropa w Iraku.
The plastics were probably produced in China.
Plastikowe części wyprodukowane w Chinach. A całość została złożona przez piętnastolatka w Meksyku.
And maybe the whole thing was assembled by some fifteen-year-old in a maquiladora in Mexico. four dollars and ninety-nine cents wouldn't even pay the rent for the shelf space it occupied until I came along, let alone part of the staff guy's salary who helped me pick it out, or the multiple ocean cruises and truck rides pieces of this radio went on.
cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dolara nie pokryje nawet kosztu zajmowanej półki, a co dopiero pensji sprzedawcy oraz kosztów rejsów oceanicznych i kursów ciężarówek.
That's how I realized I didn't pay for the radio.
Wtedy zrozumiałam, że to nie ja zapłaciłam za radio.
So who did pay?
A więc kto zapłacił?
Well, these people paid with the loss of their natural resource space.
Ci ludzie zapłacili. Utratą środowiska naturalnego. Ci ludzie zapłacili brakiem czystego powietrza, rosnącą liczbą przypadków astmy i nowotworu.
These people paid with the loss of their clean air, with increasing asthma and cancer rates. Kids in the Congo paid with their future.
Dzieci z Kongo zapłaciły swoją przyszłością.
thirty percent of the kids in part of the Congo have dropped out of school to mine coltan, a metal we need for our cheap and disposable electronics.
trzydzieści procent z nich musi rzucić szkołę, by wydobywać metal potrzebny do naszej taniej, jednorazowej elektroniki.
These people even paid by having to cover their own health insurance.
Zapłacili nawet ci ludzie, nie mając opłaconych ubezpieczeń zdrowotnych.
All along this system, people pitched in so I could get this radio for four dollars and ninety-nine cents.
Wszędzie wzdłuż tego systemu ludzie poświęcają się, bym mogła mieć radio za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dolara.
And none of these contributions are recorded in any accounts book.
I nic z tego nie jest odnotowane w księgach rachunkowych.
That's what I mean by the company owners externalize the true costs of production.
To jest właśnie eksternalizacja kosztów produkcji.
And that brings us to the golden arrow of consumption.
Przybliża nas to do złotej strzałki konsumpcji. To właśnie jest serce całego systemu, napędzająca go maszyneria.
This is the heart of the system, the engine that drives it. It is so important that protecting this arrow has become the top priority for both of these guys.
Ochrona tej strzałki stała się priorytetem dla obu tych gości.
That's why after nine eleven, when our country was in shock and President Bush could have suggested any number of appropriate things, to grieve, to pray, to hope.
To dlatego po jedenastego września, gdy Stany były w szoku, prezydent Bush mógł zaproponować dowolne działania. Opłakiwać zmarłych, modlić się, mieć nadzieję.
No, he said to shop, to shop.
Ale nie on powiedział: kupujcie, kupujcie.
We have become a nation of consumers.
Staliśmy się społeczeństwem konsumentów.
Our primary identity has become that of being consumers, not mothers, teachers, farmers, but consumers.
Naszą pierwszą tożsamością jest tożsamość konsumenta. Nie matki, nauczyciela, rolnika, ale konsumenta.
The primary way that our value is measured and demonstrated is by how much we contribute to this arrow, how much we consume.
Nasza wartość jako ludzi mierzona jest dziś i demonstrowana naszym udziałem w złotej strzałce.
And do we?
I tak czynimy.
We shop and shop and shop, keep the materials flowing, and flow they do.
Kupujemy, kupujemy, kupujemy. Utrzymujemy przepływ produktów. Towary przepływają przez nasze ręce.
Guess what percentage of total materials flow through this system is still in product or use six months after the date of sale in North America?
Zgadnijcie, jaki procent wszystkich materiałów przepływających przez ten system w U S A po sześciu miesiącach od chwili zakupu jest wciąż w użyciu?
fifty percent?
Połowa?
twenty?
dwadzieścia procent?
No, one percent.
Nie. jeden procent.
One.
In other words, ninety-nine percent of the stuff we harvest, mine, process, transport, ninety-nine percent of the stuff we run through the system is trashed within six months.
Innymi słowy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co wydobywamy, zbieramy, przetwarzamy, transportujemy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co przepuszczamy przez ten system, po sześciu miesiącach staje się śmieciami.
Now, how can we run a planet at that level of materials throughput?
Jak możemy zarządzać zasobami planety z takim tempem ich zużywania?
It wasn't always like this.
Nie zawsze tak było.
The average U S person now consumes twice as much as they did fifty years ago.
Przeciętny Amerykanin konsumuje dziś dwa razy więcej niż pięćdziesiąt lat temu.
Ask your grandma.
Zapytaj swoją babcię.
In her day, stewardship and resourcefulness and thrift were valued.
W jej czasach gospodarność i oszczędność były cenionymi wartościami.
So how did this happen?
Jak zatem do tego doszło?
Well, it didn't just happen.
Cóż, to się tak samo nie stało.
It was designed.
To zostało zaplanowane. Wkrótce po drugiej wojnie światowej rząd i korporacje zastanawiały się, jak nakręcić gospodarkę.
Shortly after World War Two, these guys were figuring out how to ramp up the economy. Retailing analyst Victor Lebow articulated the solution that's become the norm for the whole system.
Wtedy Wiktor Lebow, analityk sprzedaży, zaproponował rozwiązanie, które dało podwaliny całego systemu.
He said, our enormously productive economy demands that we make consumption our way of life, that we convert the buying and use of goods into rituals, that we seek our spiritual satisfaction, our ego satisfaction in consumption.
Lebow powiedział, nasza wydajna gospodarka wymaga, abyśmy uczynili konsumpcję sposobem na życie, abyśmy przekształcili kupowanie i używanie dóbr materialnych w rytuały, żebyśmy szukali satysfakcji duchowej w konsumpcji. Musimy konsumować rzeczy, zużywać je, zastępować innymi i wyrzucać we wciąż wzrastającym tempie.
We need things consumed, burned up, replaced, and discarded at an ever-accelerating rate.
Przewodniczący Rady Doradców Ekonomicznych prezydenta Eisenhowera stwierdził, że najwyższym celem amerykańskiej gospodarki jest produkcja coraz większej ilości towarów konsumpcyjnych.
President Eisenhower's Council of Economic Advisors chairman said that the American economy's ultimate purpose is to produce more consumer goods.
Więcej towarów konsumpcyjnych nasz najwyższy cel?
More consumer goods? Our ultimate purpose?
Nie zapewnienie opieki zdrowotnej, edukacji, bezpiecznego transportu, zrównoważonego rozwoju czy sprawiedliwości, lecz produkcja towarów konsumpcyjnych?
Not provide health care or education or safe transportation or sustainability or justice? Consumer goods? How did they get us to jump on board this program so enthusiastically?
Jak im się to udało, że tak radośnie to kupiliśmy?
Well, two of their most effective strategies are planned obsolescence and perceived obsolescence.
Sprawiły to dwie niezwykle skuteczne strategie. Zaplanowane starzenie się i postrzegane starzenie się.
Planned obsolescence is another word for designed for the dump.
Zaplanowane starzenie się to inaczej mówiąc zaprojektowane po to, aby wyrzucić.
It means they actually make stuff to be useless as quickly as possible, so we'll chuck it and buy a new one.
Oznacza to projektowanie rzeczy w taki sposób, aby je jak najszybciej wyrzucić i zakupić nowe.
It's obvious with things like plastic bags and coffee cups, but now it's even big stuff.
Można to zrozumieć w przypadku plastikowych torebek czy kubków do kawy. Dziś dotyczy to także dużych rzeczy.
Mops, D V Ds, cameras, barbecues, even everything, even computers.
Mopy, D V D, aparaty fotograficzne, sprzęt do grillowania.
Have you noticed that when you buy a computer now, the technology is changing so fast that in just a couple of years, it's actually an impediment to communication?
Wszystkiego, nawet komputerów. Czy zauważyliście, że technologia zmienia się tak szybko, że zakupiony komputer w ciągu dwóch lat staje się wręcz przeszkodą w komunikacji?
I was curious about this, so I opened up a big desktop computer to see what was inside.
Pewnego razu otworzyłam komputer, aby zobaczyć, co jest w środku. Okazuje się, że to, co zmienia się z każdym rokiem, to mała część schowana w rogu.
And I found out that the piece that changes each year is just a tiny little piece in the corner.
Nie można jednak wymienić procesora na nowy, bo nie pasuje do starego komputera.
But you can't just change that one piece because each new version is a different shape. So you gotta chuck the whole thing and buy a new one.
Musimy więc wyrzucić stary sprzęt i kupić nowy.
So I was reading industrial design journals from the nineteen fifties when planned obsolescence was really catching on.
Czytałam branżowe czasopisma przemysłowe z lat pięćdziesiątych, kiedy zaplanowane starzenie się zaczęło się przyjmować.
These designers are so open about it.
Ci projektanci byli absolutnie szczerzy, zupełnie nie kryli swoich zamiarów.
They actually discuss how fast can they make stuff break that still leaves the consumer having enough faith in the product to go out and buy another one.
Dyskutowali nawet, jak szybko rzecz może się popsuć, nie zniechęcając jednocześnie konsumenta do produktu, aby kupił kolejny.
It was so intentional.
Robiono to celowo.
But stuff cannot break fast enough to keep this arrow afloat.
Rzeczy jednak nie psuły się dość szybko, aby nakręcić konsumpcję złotej strzałki.
So there's also perceived obsolescence. Now, perceived obsolescence convinces us to throw away stuff that is still perfectly useful.
Propagowano więc postrzegane starzenie się. Zmusza nas ono do pozbywania się przedmiotów, które nadal doskonale nadają się do użytku. Jak to działa?
How do they do that? Well, they change the way the stuff looks.
Zmienia się wygląd przedmiotu.
Podam przykład.
So if you bought your stuff a couple of years ago, everyone can tell that you haven't contributed to this arrow recently.
Kupiłeś swój telewizor kilka lat temu, a ponieważ jest on sprawny, nie decydujesz się na kupno nowego. Jednak dla społeczeństwa jesteś wart tyle, ile konsumujesz, więc masz powody do wstydu.
And since the way we demonstrate our value is contributing to this arrow, it can be embarrassing. Like, I've had the same fat white computer monitor on my desk for five years.
Przez pięć lat miałam ten sam wielki, gruby monitor.
My coworker just got a new computer.
Koleżanka z pracy kupiła za to nowy komputer z płaskim, połyskującym i gładkim monitorem.
She has a flat, shiny, sleek monitor. It matches her computer, it matches her phone, even her pen stand.
Pasował do jej komputera, telefonu, nawet do pojemnika na długopisy.
She looks like she's driving in Spaceship Central, and I, I look like I've got a washing machine on my desk.
Wyglądała, jakby prowadziła statek kosmiczny, a ja jakbym miała na biurku pralkę. Innym przykładem jest moda.
Fashion is another prime example of this. Have you ever wondered why women's shoe heels go from fat one year to skinny the next to fat to skinny?
Zastanawialiście się, czemu obcasy w kobiecych butach zmieniają się co roku z szerokich w wąskie, a potem odwrotnie?
It's not because there's some debate about which heel structure is the most healthy for women's feet.
Nie z powodu dyskusji o tym, jaki rodzaj obcasów jest najzdrowszy dla stóp.
It's because wearing fat heels and skinny heel year shows everybody that you haven't contributed to that arrow as recently, so you're not as valuable as that person in skinny heels next to you, or more likely in some ad.
Noszenie szerokich obcasów w roku wąskich obcasów pokazuje, że nie uczestniczyłaś ostatnio w konsumpcji złotej strzałki i nie jesteś tak wartościowa jak osoba na wąskich obcasach obok, a może raczej jak prezentująca je osoba w reklamie.
It's to keep us buying new shoes.
Chodzi o to, żebyśmy wciąż kupowali nowe buty.
Advertisements and media in general plays a big role in this.
Znaczącą rolę pełnią tu reklamy i media.
Each of us in the U S is targeted with over three thousand advertisements a day.
Do każdego w U S A kieruje się trzy tysiące reklam dziennie. W ciągu jednego roku widzimy więcej reklam niż ludzie pięćdziesiąt lat temu w ciągu całego życia.
We see more advertisements in one year than people fifty years ago saw in a lifetime. And if you think about it, what's the point of an ad except to make us unhappy with what we have?
Sensem reklamy jest uczynić nas nieszczęśliwymi z powodu tego, co posiadamy. Trzy tysiące razy dziennie mówi się nam, że nasze włosy, ubrania, meble i samochód są beznadziejne, że my jesteśmy beznadziejni.
So three thousand times a day, we're told our hair is wrong, our skin is wrong, our clothes are wrong, our furniture is wrong, our car is wrong, we are wrong, but it can all be made right if we just go shopping.
Ale da się to naprawić, gdy tylko pójdziemy na zakupy.
Media also helps by hiding all of this and all of this.
Utwierdzają nas w tym media, ukrywając całą resztę.
So the only part of the materials economy we see is the shopping.
Jedyne, co dostrzegamy z gospodarki, to kupowanie.
The extraction, production, and disposal all happens outside of our field of vision.
Wydobycie, produkcja i utylizacja odbywają się poza naszym polem widzenia.
So in the U S, we have more stuff than ever before, but polls show that our national happiness is actually declining.
Tak więc posiadamy więcej rzeczy niż kiedykolwiek wcześniej, ale sondaże pokazują, że poziom zadowolenia społecznego spada.
Our national happiness peaked in the nineteen fifties, the same time that this consumption mania exploded.
Miał on swoje maksimum w latach pięćdziesiątych, w tym samym czasie, kiedy eksplodowała mania konsumpcjonizmu.
Hmm, interesting coincidence.
Hmm, interesujący zbieg okoliczności.
I think I know why.
I chyba wiem dlaczego.
We have more stuff, but we have less time for the things that really make us happy.
Posiadamy więcej przedmiotów, ale mamy mniej czasu na rzeczy, które czynią nas szczęśliwymi.
Friends, family, leisure time.
Przyjaciół, rodzinę, czas wolny.
We're working harder than ever.
Pracujemy ciężej niż kiedykolwiek wcześniej.
Some analysts say we have less leisure time than any time since feudal society.
Niektórzy analitycy twierdzą, że mamy teraz najmniej czasu wolnego od epoki społeczeństw feudalnych.
And do you know what the two main activities are that we do with the scant leisure time we have?
Wiecie, co najczęściej robimy?
Watch T V and shop.
Oglądamy telewizję i robimy zakupy.
In the U S, we spend three to four times as many hours shopping as our counterparts in Europe do.
W U S A spędzamy w sklepach trzy cztery razy więcej czasu niż Europejczycy.
So we're in this ridiculous situation where we go to work, maybe two jobs even, and we come home and we're exhausted.
Idziemy do pracy, czasem nawet do dwóch miejsc pracy. Kiedy wracamy do domu, jesteśmy wykończeni.
So we plop down on our new couch and watch T V, and the commercials tell us you suck, so you gotta go to the mall to buy something to feel better, and then you gotta go to work more to pay for the stuff you just bought.
Włączamy telewizję, a reklamy mówią nam: ty cieniasie. A więc, aby poczuć się lepiej, idziemy do supermarketu. Ciężko pracujemy, by zapłacić za rzeczy, które kupiliśmy.
So you come home and you're more tired, so you sit down and you watch more T V, and it tells you to go to the mall again, and we're on this crazy work, watch, spend treadmill.
Wracamy do domu i jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni, więc siadamy i oglądamy więcej telewizji, która mówi nam, żeby pójść do sklepu i I jeszcze raz. I tak biegamy w kółko jak chomik.
And we could just stop.
A moglibyśmy w końcu przestać.
So in the end, what happens to all the stuff we buy anyway?
Co więc w końcu dzieje się z tym wszystkim, co kupujemy?
At this rate of consumption, it can't fit into our houses, even though the average house size has doubled in this country since the nineteen seventies.
Przy takim tempie konsumpcji rzeczy nie mieszczą się w naszych domach, chociaż przeciętny dom jest dziś dwa razy większy niż w latach siedemdziesiątych.
It all goes out in the garbage. And that brings us to disposal.
Wszystko to kończy na śmietniku. W ten sposób dotarliśmy do ostatniego etapu utylizacji odpadów.
This is the part of the materials economy we all know the most because we have to haul the junk out to the curb ourselves.
Tą część cyklu znamy bardzo dobrze, bo sami musimy taszczyć worki ze śmieciami.
Each of us in the United States makes four and a half pounds of garbage a day.
Każdy w U S A wyrzuca średnio ponad dwa kilogramy śmieci dziennie.
That's twice what we each made thirty years ago.
Te odpady bądź to lądują na wysypiskach śmieci, czyli inaczej mówiąc dużej dziurze w ziemi, lub, jeśli masz prawdziwego pecha, najpierw zostają spalone w spalarniach, a dopiero później trafiają na wysypisko.
All of this garbage either gets dumped in a landfill, which is just a big hole in the ground, or if you're really unlucky, first it's burned in an incinerator and then dumped in the landfill. Either way, they both pollute the air, land, water, and don't forget, change the climate.
Tak czy inaczej skutkuje to zanieczyszczeniem powietrza, gleby, wody i powoduje zmiany klimatu.
Incineration is really bad.
Spalanie jest szczególnie paskudne.
Remember those toxics back in the production stage?
Pamiętacie te toksyny z etapu produkcji? Spalanie odpadów powoduje emisję toksycznych związków do atmosfery.
Well, burning the garbage releases the toxics up into the air.
Jest nawet gorzej, gdyż proces ten powoduje powstawanie nowych supertoksyn, takich jak dioksyny.
Even worse, it makes new super toxics, like dioxin. Dioxin is the most toxic man-made substance known to science, and incinerators are the number one source of dioxin.
Dioksyny to najbardziej toksyczne sztuczne substancje znane nauce, a spalarnie to największe źródło dioksyn.
That means that we could stop the number one source of the most toxic man-made substance known just by stopping burning the trash.
Oznacza to, że możemy zlikwidować największe źródło naszych najbardziej toksycznych substancji jedynie poprzez zaprzestanie spalania śmieci.
We could stop it today.
Możemy to zrobić już teraz.
Now, some companies don't want to deal with building landfills and incinerators here, so they just export the disposal too.
Wiele firm nie chce budować wysypisk czy spalarnie na miejscu, więc eksportuje odpady do innych krajów.
What about recycling? Does recycling help?
A co z recyklingiem? Czy recykling pomaga?
Yes, recycling helps.
Owszem, pomaga.
Recycling reduces the garbage at this end, and it reduces the pressure to mine and harvest new stuff at this end.
Recykling powoduje zmniejszenie ilości odpadów oraz obniża presję ciągłego wydobywania nowych surowców.
Yes, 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 we should all recycle, but recycling is not enough.
Tak, tak, tak. Powinniśmy zbierać surowce wtórne, ale sam recykling nie wystarcza.
Recycling will never be enough for a couple reasons.
I nigdy nie wystarczy z dwóch głównych powodów.
First, the waste coming out of our houses is just the tip of the iceberg.
Po pierwsze, przedmioty, które wyrzucamy na śmieci, stanowią tylko wierzchołek góry lodowej.
For every one garbage can of waste you put out on the curb, seventy garbage cans of waste were made upstream just to make the junk in that one garbage can you put out on the curb.
Na każdy kubeł odpadów z domu przypada siedemdziesiąt kubłów odpadów przemysłowych powstających w procesie produkcji. Nawet gdybyśmy poddali recyklingowi sto procent odpadów z domu, nie dotyka to nawet sedna problemu.
So even if we could recycle a hundred percent of the waste coming out of our households, it doesn't get to the core of the problems. Also, much of the garbage can't be recycled, either because it contains too many toxics or it's designed not to be recyclable in the first place.
Zresztą sporej części odpadów nie można przetworzyć, gdyż zawierają zbyt dużo toksycznych substancji albo są zaprojektowane tak, że nie da się ich przetworzyć.
Like those juice packs where they have layers of metal and paper and plastic all smushed together.
Na przykład kartony do soków ze sklejonych ze sobą warstw metalu, papieru i plastiku.
You can never separate those for true recycling.
Nie da się ich rozdzielić do recyklingu. Jak widzicie, to jest system w kryzysie.
So you see, it is a system in crisis. All along the way, we are bumping up against limits.
Na całej jego długości zderzamy się z mnóstwem ograniczeń.
From changing climate to declining happiness, it's just not working.
Od zmian klimatu po pogarszanie nastroju system działa źle.
But the good thing about such an all-pervasive problem is that there are so many points of intervention.
Całej tej sytuacji pocieszające jest to, że istnieje tak wiele możliwości interwencji.
There are people working here On saving forests and here on clean production, people working on labor rights and fair trade and conscious consuming and blocking landfills and incinerators, and very importantly, on taking back our government so that it really is by the people and for the people.
Są ludzie, którzy pracują przy ratowaniu lasów i nad czystą produkcją. Ludzie walczący o prawa pracownicze, sprawiedliwy handel i świadomą konsumpcję, blokujący budowę wysypisk śmieci i spalarni oraz przywracający nasz rząd społeczeństwu, żeby naprawdę był tworzony przez ludzi i dla ludzi.
All of this work is critically important, but things are really gonna start moving when we see the connections, when we see the big picture.
Cała ta praca jest niezwykle istotna, ale świat zacznie się zmieniać dopiero gdy dostrzeżemy powiązania, gdy ujrzymy cały obraz, gdy ludzie wzdłuż systemu się zjednoczą.
When people along the system get united, we can reclaim and transform this linear system into something new, a system that doesn't waste resources or people.
Będziemy mogli zmienić go w coś nowego. System, w którym nie niszczy się ludzi i zasobów.
'Cause what we really need to chuck is that old school throwaway mindset.
Musimy pozbyć się starego sposobu myślenia. Powstały nowe sposoby postrzegania tego procesu oparte na zasadzie zrównoważonego rozwoju i równości.
There's a new school of thinking on this stuff, and it's based on sustainability and equity, green chemistry, zero waste, closed-loop production, renewable energy, local living economies.
Zielona chemia, zero odpadów, zamknięty cykl produkcyjny, energia odnawialna, lokalne gospodarki.
It's already happening.
To już się dzieje.
Now, some say it's unrealistic, idealistic, that it can't happen.
Niektórzy mówią, że to nierealne, zbyt idealistyczne, aby mogło mieć miejsce.
But I say the ones who are unrealistic are those that want to continue with the old path.
Ja jednak uważam, że nierealne jest przekonanie, że można kontynuować podążanie obecną drogą.
That's dreaming.
To dopiero są złudzenia.
Remember, that old way didn't just happen.
Pamiętajcie, że stary system nie powstał sam z siebie.
It's not like gravity that we've just got to live with.
To nie prawo grawitacji, z którym po prostu musimy żyć.
People created it, and we're people too.
Stworzyli go ludzie, a my też jesteśmy ludźmi.
So let's create something new.
Stwórzmy więc nową jakość. Odwiedź w w w kropka story of stuff kropka com. Odwiedź w w w kropka ziemia na rozdrożu kropka p l.